Dzień dobry lub dobry wieczór. Mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Drogi byczku, droga panno i drogi koziorożcu. Przygotowując karty dla Was dzisiaj, znalazłam na spodzie giermka monet. Po pierwsze karta koziorożca, czyli jednego z Waszych przedstawicieli Waszego żywiołu ziemi. Po drugie monety, Wasz żywioł. Po trzecie przyjaźń, takie jest hasło przewodnie tej karty. Czy to w relacji, czy to ze znajomymi, czy z przyjaciółmi, czy z rodziną. Pielęgnowanie uczucia przyjaźni. I być może to dla Was jest takie ogólne przesłanie na ten pierwszy tydzień maja. Poza tym, jeśli chodzi o sytuację na niebie, to mamy tak zwaną ostatnią kwadrę księżyca. A co to oznacza? To oznacza, że jesteśmy po pełni i księżyca ubywa aż do nowiu, który będzie w przyszłym tygodniu, czyli w drugim tygodniu maja, w okolicach 8, jeśli dobrze pamiętam, maja. Natomiast pamiętajcie, że to, co na niebie, nie zawsze w naszym życiu. Ale co do zasady, podczas tej ostatniej kwadry księżyca dobrze jest wymiatać z życia stare energie poprzez na przykład robienie porządków, robienie jakiegoś bilansu, patrzenie, co nam już nie pasuje, nie wiem, w wystroju wnętrza w domku albo, nie wiem, w przygotowywanie ogródka. Różne takie rzeczy, które kryją się pod słowem porządek. Ja wiem, brzmi nudno, nie? Porządki. Ale wyobraźcie sobie, jak się będziecie czuć, jak już te porządki zrobicie. Ile będzie miejsca, przestrzeni w waszym życiu. Chodzi właśnie o zrobienie takiej przestrzeni, dosłownie i w przenośni. Odnotowałam nowych subskrybentów. Bardzo Wam dziękuję za przybycie od ubiegłego tygodnia. Wszystkim osobom, które zechcą i będą mogły wesprzeć mnie na Buy Coffee To, poproszę o taką malutką kawkę. Będzie mi ogromnie miło. No i z czasem może poprawimy jakość dźwięku, na który tak co po niektórzy tutaj kwękają. Mamy też świeczuszki o zapachu bardzo ładnym waniliowym. To żebyście mieli waniliowy tydzień, zwłaszcza ten majówkowy czas. Mówię teraz oczywiście do osób w Polsce, bo majówkę chyba tylko raczej tutaj mamy taką fajną, długi weekend i tego typu atrakcje, żebyście mieli waniliowy czas, ci, którzy byli grzeczni. Takie mamy przesłanie. Natomiast teraz lecimy z byczkami urodzinowymi. Byczki, jeśli macie w tym najbliższym tygodniu urodzinki, to wszystkiego, co dla Was najlepsze. I patrzymy sobie, co w tych porządkach, obowiązkach, może jednak jacyś ludzie będą <clears throat> pracować, no bo ktoś musi pracować, jak ktoś odpoczywa. Zobaczymy sobie tutaj najpierw, później zrobimy sobie single, a później związki, a później jeszcze jedna karta wskazówka dla byczka, ok? No to zaczynamy. Byczki. Byczki, drogie byczki.
Co tam dla byczków w pierwszym tygodniu maja? Umownie, bo czas w tarocie jest bardzo umowny. Możecie sobie zajrzeć na film poprzedni i tam też może coś z Wami zarezonować, bo gdzieś się te daty filmów zazębiają. Byczki, drogie byczki. Praca, obowiązki, porządki, jakieś wyzwania w pierwszym tygodniu u byczków. O wow, byczki, szalejecie. Dobra, jakiś byczek będzie podpisywał jakąś umowę. Nie mam pojęcia, może jakieś auto ktoś będzie kupował albo sprzedawał. Ktoś będzie zajmował się jakimiś sprawami, gdzie są dwie strony i gdzie potrzebna jest zgoda obu stron na coś. Może jakiś byczek będzie od maja zmieniał jakoś po majówce, przynajmniej w Polsce, pracę. Nie wiem. Ciekawe. No i mamy tutaj w szóstce buław sytuację, gdzie ktoś dostaje nagrodę. To może być awans, to może być podwyżka, to może być ukoronowanie jakiegoś dotychczasowego wysiłku byczka poprzez właśnie nałożenie tego wieńca laurowego na głowę, pozyskanie jakiejś nagrody, docenienie. Piękne. Wow. Takie bardzo z przytupem, bym powiedziała, chyba takie urodzinowo byczek, jakby coś, jakaś nowa moc w byczka wstąpiła. Tak to wygląda w tych kartach. Teraz byczki single. Byczki pojedyncze z jakichś powodów, które to byczki pewnie takie zazwyczaj chcą być, skoro są singlami, albo wybierają bycie singlem na ten moment życia. Byczki. Aha. Dobra, no to raczej do dwóch różnych byczków mówię. Jest jakiś byczek singiel, który bardziej skupia się na rozwoju samego siebie, na rozwoju duchowym, na rozwoju poprzez jakąś wiedzę, poznanie. Chce najpierw poznać siebie, zanim wejdzie w relację. Chce najpierw zagłębić się w to, co jest najbardziej w skrytości swojego wnętrza, duszy, swojego oczekiwania. No tutaj też mamy takie energie, bym powiedziała, kościelne. Może ktoś chce po prostu bardzo poważnego związku, a nie przelotnych romansów. No i jeśli to jest inny byczek, bo raczej to jest inny byczek, to do jakiegoś byczka Może jakiś romans przyjść, ale to jest taki rycerz buław, który może równie szybko wjechać na tym koniu przez te wrota waszego serca i równie szybko z tego serca się ulotnić. Więc to jest bardzo silna energia znaków ognistych. Może to być lew, może to być strzelec albo baran, ale niekoniecznie. Lub też osoba po prostu z zamiarem schwycenia kogoś w ramiona. I teraz jeśli spotka się z byczka takim podejściem, że chcemy czegoś więcej, to tu mogą się rozjechać te, że tak powiem, energie. Więc jakiś byczek może na przykład nie przyjąć romansisty, albo mówię do dwóch różnych byczków. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że ktoś powinien Wam mówić w kartach, co macie robić. Absolutnie nie. Jestem przeciw. Teraz byczki w relacjach, byczki w małżeństwie, w partnerstwie, w jakichś związkach, które są już po jakimś słowie. Okej? No. Ojej, Boże, jakie cudne. No dobra, jakiś byczek będzie świętował w gronie przyjaciół, rodziny, urodzinki ewidentnie. Jakiś byczek będzie wyjeżdżał na dłuższe lub krótsze wycieczki. Tutaj nawet może być podróż samolotem, bo mamy wodę. Karta bramy nam mówi o udawaniu się w podróż i mamy tutaj świętowanie, weselenie, swawole, picie winka. Byczki, świętujcie, świętujcie, ale świętujcie mądrze, żeby Was główka nie bolała. Bardzo, bardzo pozytywne energie dla związkowców. Zdaje się, że po prostu byczki są wyjechane w ten weekend. No i jeszcze jedna karta wskazóweczka dla byczków. Zobaczymy, może nam coś do tych singli tu dojdzie. Bo ja nie mam nic do dopowiedzenia tutaj i tutaj. Są tak piękne karty, że chyba każdy chciałby być byczkiem. Oby to z Wami rezonowało. No to co, może coś dla tych singli? Wskazóweczka. Oho, no dobra. No to single dla Was jest otwarcie w buławach, czyli ogniste. Otwarcie może być strzelec, ten romansista, o którym wcześniej mówiłam, to może być spod znaku strzelca, bo to jest karta przede wszystkim strzelca, ale też karta taka otwierająca. Jest tutaj chęć robienia rzeczy być może z tą osobą, tylko należy pamiętać, żeby uważać na ciążę, bo może po pierwszej randce nie chcecie zostać mamą ani tatą, prawda? Rodzicami znaczy się, bo zazwyczaj to oboje przyczyniają się do tego powstania nowego życia. Ja tutaj na tej karcie widzę, o nareszcie dzisiaj widać w kamerze, jest tutaj taka obrażona kijanka do nas tyłem, z rękami założonymi, nikt tego nie widzi poza mną, nie przejmujcie się. Patrzy jednym okiem w kamerę, ma rączki założone i robi takie pchi. I to jest to nowe życie być może.
U co po niektórych byczków singli i powinny po prostu byczki to mieć na uwadze, no bo może po pierwszej randce, no to może jednak nie warto, natomiast tu jest wielka chęć działania, nie tylko romansowego, ale otwierania się na robienie nowych rzeczy, na ruszanie śmiało ku jakimś nowym celom, wyzwaniom, działaniom. Ta wiosna, zdaje się, dodaje skrzydeł byczkom, no zwłaszcza, że to wasz miesiąc urodzinowy się właśnie rozpoczyna na dniach, więc najlepszego, byczki. Zrobię sobie teraz pauzę, bo mam za małą filiżankę i za mało kawy dzisiaj w organizmie, więc wybaczcie, będzie na chwileczkę pauza. Wracam do Was po pauzie, łyczek kawki pięknej. Którą oczywiście udało mi się trochę rozlać, bo nie byłabym sobą. I lecimy z koziorożcem? Nie, z panną. Najpierw panna. Byk panna, koziorożec, teraz panny. Dziewczyny panny, chłopaki panny. Co tam dla Was w pracy, obowiązkach, w jakichś porządkach? Co możecie sobie uporządkować w tym tygodniu? Już jedna nam wypadła. To jeszcze drugą sobie weźmiemy. No to może te. Ulala, no to dużo tutaj chyba rozkmin jest. Tylko ciekawe, bo ja tu za bardzo pracowych rzeczy nie widzę dzisiaj. Widzę natomiast, że panny bardzo dużo rozkminiają rzeczy z przyszłości. Myślą o tym, czego się nie udało zrobić, zamiast zobaczyć to, gdzie w tej chwili są, co osiągnęły, czy to zawodowo, czy prywatnie. Widzą tylko te rozlane, jeden rozlany kielich, za chwilę drugi, trzeci, nie widzą tych pełnych, bo są do nich tyłem zwrócone. Więc tutaj panny, zwrócić się ku rzeczom, które są, a nie tym, których już nie ma w naszym życiu. I to bez względu na to, czy masz 20 czy 60 lat umownie. Zawsze coś trzeba odpuścić, żeby coś być może dostać nowego. Mało znam osób, które nigdy niczego w życiu nie straciły. I my często jakby żałujemy tej straty, to jest naturalne, to jest jakiś proces żałoby, być może ten płaszcz tego człowieka nam mówi tu o jakiejś potrzebie odbycia żałoby, ale ona nie powinna trwać za długo, bo trzeba tą lekcję wyciągnąć, żeby pójść dalej z tą wiedzą, co na przykład było nie tak. Czy to we mnie, czy to w tej osobie, czy to zawodowo, czy to prywatnie. No i tutaj zdaje się, że taki tydzień rozkminiania u panien może być zawodowo, czy w tej pracy zostać, czy iść do innej. Tutaj na horyzoncie mamy stateczek, który sobie powoli zacznie za chwilę za tym żonglerem przepływać. No i warto by było, żeby panna Zamiast tylko myśleć, skupiać się na tym, co jest przed nią, to jednak zastanowiła się, co jest za nią, czyli wyciągnęła jakąś lekcję i nie przepuściła jednocześnie jakiejś okazji, ale tę lekcję, czyli jakby zobaczyła, no dobra, w tej pracy, w której teraz jestem, nie podoba mi się to, to, to i to. Możesz sobie w punktach, nie wiem, w rysunkach, w mapie myśli rozpisać. Ale zanim pójdziesz do innej pracy, to upewnij się, czy tych samych rzeczy, które ci nie odpowiadają, nie spotkasz również tam. Żeby sobie nie zmienić na takie samo, już nie mówię, że na gorsze, ale żeby nie zmienić na coś, co przyniesie nam ten sam efekt. To panny. W pracy, w obowiązkach. No i gdzie ta kawa mi się rozlała? Dobra, picie kawy i karty. Zły pomysł. Ale nie mogę się oprzeć. Jest taka pyszna z tej filiżanki ta kawusia. Ty też, mam nadzieję, masz przed sobą kawusię albo herbatusię i sobie chillujesz przy moim czytaniu. Teraz panny single, panny pojedyncze. Uła. Panny pojedyncze być może będą chciały się z kimś rozmówić w tym tygodniu. To może być trudna rozmowa, to może być kłótnia, to może być wymiana argumentów, mam nadzieję, że nie ciosów, ale ta karta sądu ostatecznego nam daje pewną nadzieję, że to będzie konstruktywna rozmowa. Że na przykład jak coś usłyszysz na swój temat, co ci się pewnie nie spodoba, bo zazwyczaj nie lubimy krytyki pod swoim adresem, ja nie lubię, nie wiem jak wy, to ona będzie konstruktywna i może coś zmieni na lepsze. Może uda Wam się, że tak powiem, rozprasować tę sytuację z tą osobą. I to nie musi być tylko osoba do romansu, to nie musi być jakiś chłopak czy dziewczyna po pierwszej randce. To może być przyjaciel, przyjaciółka, mama, tata, siostra, brat, kuzynka, tego typu relacja. Każda osoba, która jest jakoś Ci bliska, która jest w Twoich emocjach. No i może tej rozmowie towarzyszyć za dużo emocji, bo tu mamy bardzo dużo wody. Królowa kielichów, a kielichy to są znaki wodne, czyli rak, ryby, skorpion i dla nich ta energia byłaby najbardziej naturalna, a dla Ciebie, no gdyby to były monety, to byłaby najbardziej naturalna, więc mogą targać Tobą może nawet ciut przyduże emocje, albo po prostu nie bój się tych swoich dużych emocji, tylko je okaż. Jeśli ktoś Cię skrzywdził, jeśli ktoś Cię zranił, to spróbuj asertywnie tej osobie powiedzieć, jak Ty się z tym czujesz, bo my mamy się prawo czuć tak, jak się czujemy i nikt nie powinien tego kwestionować. Natomiast sposób, w jaki powiemy to drugiej osobie, jest ważny. Jeśli powiesz to szczerze i otwarcie, jeśli oczywiście to jest osoba godna zaufania, jakaś osoba swojego bliskiego kręgu, To jeśli ktoś jest mądry, to to doceni po prostu. Teraz panny, związki, związkowcy tak zwani. Wiem, nie ma takiego słowa. Nie w takim kontekście. Związki. Panny w relacjach. O kurczę, u singli była królowa kielichów, a u związkowców jest król kielichów. Może być bardzo dużo emocji w relacji. Może na Was, może macie panny za dużo czasu. Panny to są takie pracusie, przynajmniej przepraszam, ale tak akurat panny znam. Mocno w kierunku nawet pracocholicznym bym powiedziała i może za dużo macie wolnego i wymyślacie. Przed chwilą powiedziałam, że każdy ma prawo do dużych emocji. Tak, macie prawo do dużych emocji, tylko że tutaj te emocje Was mogą zalać w tym tygodniu i może to się gdzieś wylać na Waszą osobę w relacji, ale nie wiem, czy u niektórych panien to może nawet macie jakieś powody. U niektórych panien mocno zaznacza się znak raka, karta księżyca najbardziej skojarzona ze znakiem raka, ewentualnie rybki lub skorpion, ale rak najbardziej. No i to może być tak, że na przykład wasza osoba coś przed wami ukrywa i dlatego wy się tak frustrujecie i w którymś momencie z was się to ulewa, może dojść do jakiejś rozmowy. I tu jest iluzja, jakieś może być białe kłamstwo, czyli nie oszuka nikt swojego partnera, ale nie powie do końca prawdy, więc też tak naprawdę oszuka. Nie wiem, czy to muszą być od razu jakieś zdrady, romanse, ale to jest coś niedopowiedzianego między dwojgiem ludzi i jedna z tych osób, prawdopodobnie wy, się mocno tym może zbulwersować. Więc taka nam się tu para zrobiła. I teraz jeszcze jedna karta panny do powiedzenia. Zobaczymy, czy to będzie do tych zawodowych, jak poczuję, czy do tych singli, czy do tych związków. Nie wiem jeszcze. Co tam u tych panien? Dobra. Mamy siódemkę monet. Panny mogą być zmęczone, ale mogą na przykład rzucić się w wir właśnie jakichś porządków, żeby oczyścić głowę, żeby zmęczyć się, żeby poczuć, że widzicie jakieś wymierne efekty swojej pracy. Może niektóre panny będą potrzebowały chwili rozłąki ze swoją osobą.
Może będą potrzebowały coś porobić same, samemu, a później będą z tego zadowolone. Będą bardzo zmęczone, ale zadowolone. Może być właśnie grzebanie w ziemi, może być porządkowanie książek na półce, wiecie, robienie takich generalnych porządków w dokumentach, robienie wszystkiego, gdzie jest coś policzalne później. Uporządkowałam, nie wiem, 100 książek, przejrzałam kilogram papierów. Wiecie, miernik możesz później mieć z tego i może będziesz później bardzo zadowolony i zadowolona. Dzięki panny. Oho. I na deser został nam koziorożec. Drogie koziorożce, co tam dla Was w tym tygodniu, w którym mamy majóweczkę w Polsce? Więc zobaczymy, czy to będą praca, czy będzie obowiązki, czy jakieś, nie wiem, uczenie się do sesji, czy ewentualnie co tam jeszcze możecie robić, imprezować majówkę, czyli na przykład możecie być na urlopie. Najbardziej mi się urlop u byczków w związkach zaznaczył, co nie znaczy, że u innych też nie będzie urlopu. Zobaczymy, co koziorożce w tej części dotyczącej Waszych zadań jakichś. No, ja nie wiem, czy będziecie dużo pracować w tym tygodniu koziorożce, bo mamy już energię nowiu. Tak jakby koziorożce już złapały energię nowiu, bo królowa monet to dla mnie jest najbardziej karta nowiu, a nów jest dopiero 8. To jest karta odnawiania swojej tej ziemskiej powłoki, żeby tak pięknie wyglądać jak ta królowa na tym tronie. Ta kobieta jest dla mnie nawet wręcz, mówiąc kolokwialnie, za bardzo zrobiona, bo jest tak pachnąco, wręcz duszno od tych kwitnących róż w tym ogrodzie. Ona jest taka wypielęgnowana, idealna, tak idealnie, pięknie spływającej szacie, bogato, bogato, strojnie odzianej, no w końcu królowa. I u niej się pieniądz kręci, więc jeśli koziorożcy są w pracy, to raczej ten pieniądz się kręci, nawet w kierunku zwiększania się, bym powiedziała, ale koncentrujecie się na zrobieniu czegoś dla swojego ciała, po to, żeby na przykład później lepiej się koncentrować, lepiej myśleć, lepiej czuć się we własnej skórze, bym powiedziała. A w karcie sprawiedliwości, w ogóle zobaczcie, jakie są fajnie energetyczne te karty. Możecie mieć w pracy przyjazną wagę, możecie mieć w pracy bardzo taki wyważony tydzień, taki, gdzie nie będzie jakiegoś dużo napięć, dużo stresów i gdzie raczej będzie wszystko pod kontrolą. I będziecie się starać robić pewnie tylko bieżące rzeczy, bez rzucania się w nowe rzeczy. Ale jesteście tacy ugruntowani, wszystko się tak jakoś dzieje swoim rytmem, więc całkiem spoko chyba.
No, a single koziorożce? O, patrzcie, wypadła. A single koziorożce? Ja bym powiedziała, że tak się mogą koziorożce czuć, a tak bardzo by chciały i to gdzieś leży w ich serduszkach. Single koziorożce mogą myśleć w ten weekend majowy, a nikt mnie nie chce, a zawsze będę sam. A co ja mam ze sobą począć? A nie mam tego i owego. I tak sobie siedzą i sobie miauczą, że tak powiem koziorożce. Nie mówię, żeby mnie się to nie zdarzało. No i wiecie, to jest taka postawa takiej klatki w głowie. A zamiast tego możecie sobie przecież wymyśleć zrobienie czegoś tylko dla czystej przyjemności. Nie wiem, idziesz z kumpelą albo z kumplem na piwo, mokniesz w letnim deszczu, biegniesz na autobus, udaje ci złapać ten autobus. Tak sobie myślę, patrząc na tą kartę, cieszysz się w taki sposób. Wiecie, taka piosenka była kiedyś, starsi pewnie pamiętają, oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Więc nawet jak jest naprawdę, wiecie, nie zawsze mamy za przeproszeniem do kogo gębę otworzyć, to można poszukać malutkich przyjemności, malutkich rzeczy i one składają się na pełnię, bo 10 kielichów to jest maks kielichów, więc ja przykrywam tę kartę. Nie chcemy jej widzieć nawet. I do tego koziorożce single mają ściągać swoje myśli, mają jakby skłaniać się ku takiemu myśleniu. Chwytamy chwilę, chwytamy dzień, piękna majóweczka, idź nawet na krótki spacer, cokolwiek. Napij się czegoś pysznego, zadzwoń do znajomych. Teraz koziorożce, związki, koziorożce w związkach. Ulala. Też powiem Wam ciężkawo. Niektórym koziorożcom dokucza taka myśl, że za dużo dają w relacji swojej osobie i mogą się nie czuć do końca docenione w tym tygodniu. No i jaka byłaby rada z tej karty? No powiedz szczerze swojej osobie. Tylko nie awanturujemy się, tylko po prostu powiedz, słuchaj, smutno mi. Ja w tym tygodniu zmywałam 6 dni naczynia, a ty nie raczyłeś nawet. I wiecie, tego typu rzeczy można też w drugą stronę, jak jesteś chłopakiem. A w czwórce kielichów jest też takie zniecierpliwienie, taka jakby drzazga w bucie, bo być może czekamy na jakąś upragnioną zmianę i ona nie nadchodzi. I to nie jest do końca w zakresie naszego wpływu. Czasami trzeba poczekać Zanim ta zmiana w relacji nastąpi, bo prawdopodobnie nie zawsze wystarczy raz powiedzieć komuś, słuchaj, bo ja bym chciała czy chciał tego i tego od ciebie, tylko to zazwyczaj wymaga bardzo dużo pracy, codziennej pracy nad relacją. I może koziorożcom się po prostu jakiś bunt załączy, koziołkowy, bo możecie po prostu tak tupnąć nóżką, tupnąć tymi swoimi rogami i powiedzieć, a nie chce mi się w tym tygodniu. No to wiecie, zawsze można udać się w swój kątek, jak macie większy dom, albo pójść się spotkać z kimś innym niż twoja osoba i starać się nie frustrować, bo po każdej burzy wychodzi słońce, nie? No dobra, jeszcze jedna karta wskazówka. Bardzo dziwne te karty dla koziorożca. Poza pracą, która wyszła super, super, super. O, już widzę kartę, już widzę kartę. No, doceni ten partner albo partnerka. Tylko musisz przekonać tego partnera i partnerkę, że no, to nie jest tak, że naprawdę ktoś tutaj ma złe intencje, ale tutaj jest docenienie. Może ta osoba cię docenia, tylko nie umie tego powiedzieć, nie umie tego okazać. Może trzeba po prostu przegadać. Tutaj jest dobre słowo, jest docenienie w końcu. Jest ten wieniec laurowy. Będzie. Tylko wiecie, no naprawdę czasami kwestia nie nawet co powiemy, tylko jak powiemy jest ważne. Może trzeba popracować nad tym, jak mówimy swojej osobie, czego oczekujemy. Dzięki serdeczne, koziorożce. Bardzo fajna karta na koniec. Uff. No to co, drogie byczki, panny i koziorożce, życzę Wam fantastycznej majówki, zwłaszcza tym w Polsce. W ogóle życzę wszystkim miłego tygodnia, pierwszego tygodnia maja. Możecie sobie sprawdzić lustro uczuć drugie, zrobiłam dla Was z okazji 800 subskrypcji. Możecie sobie zerknąć na czytanie poprzednie, bo ono się zazębia z tym dzisiejszym. I trzymajcie się ciepło. Powodzonka, pa pa!